Witam Was na szybkim szorcie u wujka Damiana. Mamy współpracę z DVR-em, będziemy mieli dźwięki za darmo. No i dzisiaj chcę Wam pokazać naszego ukochanego Fordzika. Jak to tutaj chodzi. Zagazuję. Odpalę go, zgaszę. Mamy współpracę z Jet Records. To chcę Wam za oficjalnie zakomunikować. Także nic, tylko się cieszyć. I wszystkie dźwięki będziemy dostawać teraz za... Dobra, dziękuję, pozdrawiam. Do następnego, do live'a.
Już? Już mogę się odzywać?